Sławomir Mentzen był wczoraj gościem Faktów T V N. Rozmowa prezesa Nowej Nadziei z prowadzącym Piotrem Kraśko była bardzo burzliwa i lekko stronnicza. Czy polityk Konfederacji się wybronił, a może został zaorany przez dziennikarza T V N? Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądacie Info dwadzieścia cztery News. Witam Was w Info dwadzieścia cztery News, najbardziej obiektywnym, rzetelnym i sarkastycznym programie informacyjnym w Polsce. Od poniedziałku dziewiątego października w Faktach rozpoczął się cykl rozmów z liderami komitetów wyborczych, które przekraczają w sondażach próg wyborczy. Wygląda to tak, że na sam koniec Faktów puszczany jest materiał o danej partii, a następnie przeprowadzana jest rozmowa z liderem lub liderami danego komitetu. W poniedziałek puszczony był materiał o Nowej Lewicy, gdzie przedstawiany był program wyborczy tego komitetu i po tym materiale Piotr Marciniak przeprowadził wywiad z Włodzimierzem Czarzastym. Poruszone tematy były związane z programem wyborczym Nowej Lewicy.
Bezpieczne Polki według Lewicy to takie, które mają dostęp do przedszkola i żłobka dla swoich dzieci.
Żeby mogły pracować.
A gdy zakończą karierę zawodową, nie będą skazane na wegetację.
Lewica wprowadzi rentę wdowią.
Następnego dnia Diana Rudnik przeprowadziła w Faktach wywiad z Szymonem Hołownią i Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Oczywiście rozmawiali oni o programie wyborczym Trzeciej Drogi, a przed wywiadem puszczony został materiał o tym ugrupowaniu, w którym również przedstawione zostały postulaty Koalicji Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L.
Biegły angielski już po podstawówce, podwyżki i autonomia dla nauczycieli, dla biznesu, brak podnoszenia podatków w najbliższych latach i V A T od opłaconej faktury, promocja i ochrona polskiego rynku rolnego.
W środę jedenastego października w Faktach pojawił się polityk Konfederacji Sławomir Mentzen, z którym rozmowę przeprowadził Piotr Kraśko. Przed rozmową puszczony został bardzo obiektywny i rzetelny materiał o programie wyborczym Konfederacji. W skrócie opiszę, co dokładnie mogliśmy zobaczyć w tym materiale. Janusz Korwin-Mikke oraz jego kontrowersyjne i bulwersujące wypowiedzi. Grzegorz Braun oraz jego kontrowersyjne wypowiedzi i działania. Kaja Godek i zakaz aborcji, piątka Sławomira Mentzena. Powiązanie Konfederacji z Fundacją Patriarchat. Podczas konwencji tej fundacji jeden z publicystów powiedział, że kobieta to część dobytku mężczyzny. I ten fragment został wykorzystany w materiale T V N.
Kobiety były częścią gospodarstwa domowego o statusie wyższym niż zwierzęta. Traktujemy je niejako partnerów, ale jako mm, część dobytku.
Kwestia dopuszczenia jedzenia psów w Polsce. Polexit promowany przez środowiska tworzące Konfederację. Kontrowersyjne osoby na listach wyborczych Konfederacji. Sugerowanie, że dojdzie do koalicji PiS-Konfederacja. Konfederacja w tym materiale została bardzo ogólnie przedstawiona jako ugrupowanie faszystowskie, homofobiczne, nienawidzące kobiet. Jeśli chodzi o oficjalny program wyborczy Konfederacji, to nic takiego w tym materiale się nie pojawiło. Mam wrażenie, że dwa poprzednie komitety zostały przedstawione w sposób trochę bardziej pozytywny, ale to tylko moje odczucia. Ktoś może sobie myśli, że pewnie pan Piotr Kraśko dopytał pana Sławomira Mentzena o program Konfederacji, tak samo jak liderzy Trzeciej Drogi i Nowej Lewicy byli pytani o programy wyborcze ich partii. Otóż nie, nie dopytał. Podczas wywiadu zadawane zostały następujące pytania. Z kim Konfederacja pójdzie w koalicję i dlaczego z PiSem? Przecież z kimś musi być w koalicji i w rządzie, żeby realizować swoje postulaty.
Będzie pan wspierał rząd PiSu, ale w zamian za to nie dostanie żadnego miejsca w rządzie i PiS pana ogra.
Nie zamierzam wchodzić w żadną koalicję z PiSem, chociażby dlatego, że mnie ogra oraz nie wierzę, że PiS chciałby realizować mój program. Natomiast przekonany jestem, że będę w stanie wymusić na posła w przyszłym Sejmie realizację niektórych punktów z naszego programu.
A posłach PiSu?
Dowolnych.
Lewica i Trzecia Droga nie zakładają, że wygrają, więc pójdą w koalicję z P O.
Lewica i Trzecia Droga chyba nie zakładają, że wygrają te wybory, ale mówią swoim wyborcom, słuchajcie, jeżeli wygra Koalicja Obywatelska, stworzymy razem rząd.
Jednocześnie pan Piotr powiedział, że celem każdej partii jest wygranie wyborów.
Każda partia, która startuje w wyborach, marzy o tym, to jest jej najważniejszy cel, żeby wygrać wybory. No chyba nie chce pan powiedzieć wyborcom, że nie chcecie wygrać wyborów.
Oczywiście, że chcemy wygrać wybory.
Lewica i Trzecia Droga według pana Piotra mówi swoim wyborcom, że nie chce wygrać, więc w czym problem? Kolejne pytanie. Po której stronie stoi pan Sławomir Mentzen w konflikcie Izrael-Palestyna z zastrzeżeniem, że trzeba wybrać którąś ze stron?
A ja nie angażuję się w ten konflikt, ponieważ nie sprzyjam ani jednej, ani drugiej stronie tego konfliktu. Obydwie strony tego konfliktu dokonują zbrodni wojennych. Izrael w tym momencie bombarduje strefę Gazy, bombarduje bloki mieszkalne, odcina dwóm milionom ludzi wodę, prąd oraz dostawy jedzenia. Wie pan, że połowa mieszkańców Gazy to są dzieci? Jak można dzieciom odłączyć prąd oraz jedzenie? Gdzie oni mają uciec?
Ale widzi pan różnicę w zamordowaniu dwustu sześćdziesięciu osób i czterdziestu dzieci i odcięciu prądu.
Wpław przez Morze Śródziemne?
Zaraz, to czyli w związku z zabiciem dwustu sześćdziesięciu osób można odciąć od prądu i jedzenia dwa miliony ludzi? Chociaż pewnie zdaniem pana Kraśko, podobnie jak zdaniem ministra izraelskiego M O N, to nie są ludzie, tylko zwierzęta, więc nie ma problemu. Czy pan Sławomir Mentzen jest za pozostaniem w Unii Europejskiej? Tutaj odpowiedział, że na chwilę obecną tak, ale nie wiadomo, co przyniesie przyszłość.
Gdyby w tym momencie odbyło się referendum, którego nie jestem zwolennikiem i którego nie popieram, to nie poparłbym wyjścia z Polski z Unii Europejskiej.
Co pan Sławomir Mentzen sądzi o wypowiedziach pana Janusza Korwin-Mikkego, Grzegorza Brauna oraz wszystkich innych działaczy Konfederacji, Którzy powiedzieli coś dziwnego, kontrowersyjnego. W trakcie odpowiedzi pan Sławomir Mentzen przyłapał pana Piotra Kraśko na czymś, na czym żaden dziennikarz obiektywnych i rzetelnych mediów nie powinien zostać przyłapany, czyli na stronniczości i sugerowaniu widzom, na kogo nie powinni zagłosować.
Mam wielką nadzieję, że przepyta pan jutro Donalda Tuska z wypowiedzi Romana Giertycha.
Tylko... Ale, ale Donalda Tuska pyta się z wypowiedzi Donalda Tuska, Sławomira i, i polityków Koalicji Obywatelskiej.
A, a tylko Mentzena się pyta z wypowiedzi Tumanowicza.
I pol, no ale no trudno pytać, ale to jest dość normalne, że pyta się pana o wypowiedzi polityków pana partii.
To niech pan jutro pyta Tuska o wypowiedzi Giertycha. A nie jest już normalne, że się pyta Tuska o wypowiedzi Giertycha?
Ale proszę, nie.
Liderzy trzeciej drogi nie byli pytani o poglądy Artura Dziambora czy Ryszarda Petru. Włodzimierz Czarzasty również nie był pytany o kontrowersyjne czy dziwne wypowiedzi pani Anny Marii Żukowskiej czy Małgorzaty Prokop-Paczkowskiej. Podejrzewam, że Donald Tusk nie będzie pytany o poglądy i wypowiedzi Michała Kołodziejczaka czy Romana Giertycha. Teraz wyobraźcie sobie, że przeprowadzając wywiad z politykiem Konfederacji sugeruje wam coś zupełnie odwrotnego. Czyli na przykład oddanie głosu na Dobromira Sośnierza w okręgu osiemnastym, żeby tylko spadochroniarka z PiSu, która jest na listach Konfederacji, nie dostała się do Sejmu. Oraz przy okazji na pana Pawła Wyrzykowskiego, który został wywalony z list Konfederacji do Senatu, ale postanowił sam wystartować i będzie można na niego zagłosować w okręgu czterdziestym ósmym w Siedlcach. Przecież gdybym zrobił coś tak obrzydliwego, to już nigdy więcej nie można by mnie było nazwać rzetelnym i obiektywnym dziennikarzem. Niestety na T V N czy na T V P takie często bardziej bezczelne sugerowanie, na kogo głosować lub nie, jest na porządku dziennym.
Ale przepraszam.
Ani jednego pytania nie zadał pan o nasz aktualny, prawdziwy program.
Ale y, przepraszam, pan też trochę tracił czas na opowiadanie o Romanie Giertychu i Donaldzie Tusku, albo analizę naszego materiału, a nie mówienie o programie.
Chciałbym zwrócić uwagę naszych widzów na pana bardzo stronnicze podejście do Konfederacji.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Jak ogólnie oceniam rozmowę pana Kraśko z panem Mentzenem? No cóż, rozmowa była stronnicza, nierzetelna i zabrakło w niej obiektywizmu. Czyli patrząc na standardy dziennikarzy T V P, był to całkowicie normalny wywiad i nikt do nikogo nie powinien mieć żadnych pretensji. Patrząc na to, jak dzisiaj w prywatnej telewizji zachowuje się były szef redakcji wiadomości T V P z zarządów koalicji P O P S L, można snuć domysły, że telewizja publiczna zarządów dzisiejszej opozycji demokratycznej za bardzo się nie zmieni. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądaliście Info dwadzieścia cztery News.